Cześć i Ubuntu. Ja jestem, bo Ty jesteś. Dzisiaj bardzo gorąco zapraszam Cię do medytacji alfa. Jednej z najpiękniejszych medytacji, które udało mi się stworzyć. Muzykę do tej medytacji napisał Mariusz Drozdowski. I medytacja ta będzie Cię wspierać każdego dnia. Medytacja ta ma na celu wspierać Twój układ odpornościowy, poprawiać działanie autonomicznego układu nerwowego. Medytacja ta też może pomagać Ci w uczeniu się, koncentracji, w zasypianiu, ale tak naprawdę możesz ją robić o każdej porze dnia, kiedy poczujesz e, taką potrzebę, aby, aby poczuć wewnętrzne wsparcie, aby dać sobie chwilę odpoczynku i regeneracji. I zanim popłyniemy w tą medytację, zróbmy jeszcze jedną małą rzecz. Ta przestrzeń, przestrzeń quantum, pola nieograniczonych możliwości, zawsze jest takim miejscem, gdzie, z którego będzie płynąć do ciebie wsparcie, z którego poczujesz mm, ogrom ciepła, akceptacji i tego, że nie jesteś sam i nie jesteś sama. A zatem, zanim popłyniemy, jeśli masz ochotę, połóż dłoń na swoim sercu. Poczuj swoje serce, poczuj swoje życie i ten dzień z tego poziomu. I poczuj, że w twoim sercu bije tysiące innych serc, bo osoby, które są w tej przestrzeni, które medytują, mają też wspaniałe intencje i takie ciepło w sobie, którym się dzielą. A zatem poczuj tysiące bijących serc w swoim jednym. Jeśli masz ochotę, uśmiechnij się i popatrz mi w oczy. Ja podziękuję tym samym, bo czuję tą energię. Bardzo, bardzo dziękuję. I niech ta energia, niech te najlepsze intencje ze strony mojej i ze strony innych wypełnią Twój dzień, Twoją przestrzeń życiową, Twój umysł, Twoje serce, Twoje ciało. I płyniemy. Płyniemy? Płyniemy. <laughs> Zapraszam.
Medytacja alfa, oczyszczająca umysł i synchronizująca fale mózgowe. To jest medytacja, dzięki której zregenerujesz swoje ciało i wyciszysz swój umysł. Dzięki medytacji wprowadzisz mózg w koherentne fale alfa, które pomagają w lepszym uczeniu się, w koncentracji, lepszym zasypianiu i poprawiają jakość snu. Medytacja wspomaga układ odpornościowy i poprawia działanie autonomicznego układu nerwowego. Otwiera Cię na poznanie prawdziwego potencjału Twojej świadomości. Płyniemy. Znajdź dla siebie komfortową przestrzeń i gotowość w sobie, by odpocząć, odpuszczając wszystko, co ci nie służy. Usiądź wygodnie i pozwól swojemu ciału się rozluźnić. Gdy tylko poczujesz chęć, zamknij oczy. Skup uwagę na swoim oddechu. Wdech i wydech. Oddychaj naturalnie, tak jak zwykle, świadomie i bez wysiłku. Poczuj tą życiodajną siłę oddechu, która wypełnia całe twoje ciało. Obserwuj ten przepływ tak, jakbyś obserwował płynący potok. I zauważ, w jakim tempie płynie ta energia przez twoje ciało. Świadomie wdychając powietrze do płuc, wpuść spokój i światło. Robiąc powolny wydech, rozpuść całe napięcie z ciała. Wdech i wydech.
Poczuj powietrze, które dotyka powierzchni Twojej skóry. Zauważ, jak przyjemnie, gdy wraz z Tobą oddycha także skóra. Wdech i wydech. Z każdym wdechem stajesz się bardziej świadomy ciała. Robiąc wydech, odpuszczasz niepotrzebne myśli, wątpliwości i emocje. Relaksujesz ciało. Ciało w pełni się relaksuje. I gdy tak siedzisz, poczuj grawitację, jak ziemia cię przyciąga i daje ci znać, że należysz do tego świata, a ten świat i ta planeta należą do ciebie. Poczuj połączenie z energią planety. Grawitacja sprawia, że twoje ciało relaksuje się jeszcze bardziej i wzmacnia się poczucie bezpieczeństwa i stabilności. Oddech wyrównuje się, serce bije w spokojnym, zgodnym rytmie, a mózg pozwala sobie odpocząć. Nie masz potrzeby myślenia, a jeśli nawet myśli pojawiają się w twojej głowie, obserwujesz je bez oceny i z dystansu. Tak, jakby twoja świadomość patrzyła na nie z góry. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdychając powietrze, wdychasz życie, światło i moc istnienia. Robiąc wydech, rozpuszczasz w swoim ciele i umyśle to, co niepotrzebne. Odpoczywasz.
Poczuj przyjemny ciężar w swoich stopach. Lewa i prawa stopa bezwładnie i błogo poddają się grawitacji. A teraz kolejne części Twojego ciała, gdy przesuwasz uwagę z dołu do góry, poddają się grawitacji i odpuszczają napięcie. Łydki, kolana, uda, biodra, miednica robią się przyjemnie ciężkie i odpuszczają napięcie. Brzuch, splot słoneczny, podstawa kręgosłupa robią się przyjemnie ciężkie i odpuszczają napięcie. Klatka piersiowa podnosi się i opada łagodnie, rozpuszczając napięcie. Delikatnie weź wdech do centrum serca, pozwalając mu wyrównać rytm i wysłać uzdrawiający tlen i energię do całego ciała. Barki, ramiona, ręce i dłonie robią się przyjemnie ciężkie i odpuszczają napięcie. Wdech i wydech. Oddychaj delikatnie przeponą, łagodnie i głęboko. Niech powietrze powędruje w każdy zakamarek Twojego ciała. Kark rozluźnia się i skóra na całej twarzy rozpuszcza napięcie, tak, że znikają zmarszczki. W pełni relaksuje się skóra na Twojej głowie i nawet cebulki włosów postanawiają odpocząć. Energia subtelnie krąży w Twoim ciele. Pozwól poczuć ciału energię w sobie.
Czujesz w sobie, jak od stóp do głowy i od głowy do stóp ciepła, uzdrawiająca energia płynie przez Twoje ciało. Oddychaj przestrzenią. Poczuj, jak cała przestrzeń wokół Ciebie oddycha z Tobą. A teraz jeszcze bardziej relaksujesz umysł. Umysł w pełni się relaksuje. Umysł staje się całą przestrzenią wokół Ciebie. Obejmij swoją uwagą najbliższą przestrzeń. Tak, jakby Twoja świadomość była powietrzem otaczającym Cię ze wszystkich stron. Rozszerz swoją świadomość jeszcze dalej. Obejmij swoją uwagą cały kontynent. Świadomością dotknij nieba. Tak jak we śnie, jest to możliwe. Nawet teraz. Twoja świadomość łączy ze sobą wszystkie horyzonty wokół. Horyzonty krążą wraz z ruchem planety Ziemi, a Twój umysł relaksuje się jeszcze bardziej. Twoja świadomość rozszerza się jeszcze bardziej, tak jakby była spoiwem dla całej galaktyki. Tak jak we śnie jest to możliwe, nawet teraz. Spraw, aby cała Twoja uwaga rozszerzyła się w przestrzeni kosmosu. Świadomością obejmujesz wszystkie gwiazdy, planety, drogę mleczną i układ solarny.
I delektujesz się poczuciem bycia poza przestrzenią i poza czasem. Teraz relaksuje się Twoja świadomość. Twoja świadomość staje się wolna i nieskrępowana. Delektujesz się poczuciem bycia poza przestrzenią i poza czasem. Uwaga dryfuje w nieograniczonej przestrzeni. Oddajesz pełną kontrolę, ufając wyższemu ja. Świadomość jest poza ciałem, poza czasem, poza przestrzenią. Rozszerza się na miliardy galaktyk i łączy się z mądrością Boga i mądrością kosmosu. Twoja świadomość staje się w pełni zrelaksowana i wolna. Dajesz sobie przyzwolenie, by przez ten moment być nigdzie, nikim, nigdy. Bez początku i bez końca. Bez początku i bez końca.
A teraz, gdy już jesteś gotów, możesz powoli i z powrotem wracać do tu i teraz. Powoli na nowo poczuj swoje ciało. Grawitacja wita cię z powrotem na planecie Ziemia. Otula cię i daje ci znać, że należysz do tego świata. Weź świadomy i głęboki wdech i zrób uwalniający wydech.
Pozwól sobie poczuć wszystkie subtelne wrażenia i odczucia płynące z ciała. Wdech i wydech. Wdychając powietrze, dajesz sobie miłość, spokój i wdzięczność za życie. Wydychając powietrze, odpuszczasz to, co nie ma znaczenia. Otwórz powoli oczy i zobacz, jak inaczej wygląda świat.